Hej, hej! Witam w 2021 roku. Kolejny rok, kolejny dzień i ta sama ja, ta sama stara ja, nowy rok, stara ja. Jeżeli myślicie, że będzie o postanowieniach, to nie, nie będzie. Tutaj macie filmik o postanowieniach, o moim podejściu do postanowień, jeśli jeszcze nie widzieliście. A dzisiaj chciałabym powiedzieć o tym, jak powiedzieć rodzicom, że jednak zdecydowaliście się na coś innego, niż oni by chcieli, żebyście się zdecydowali. Mówiąc wprost, dlaczego wybrałeś takie, a nie inne studia i jak to powiedzieć rodzicom, po prostu. W moim przypadku było to dosyć łatwe. Moi rodzice od zawsze wiedzieli, że ja mam bardzo dużo na głowie i wszędzie się udzielam. Jest mi pełno, pełno wszędzie, tylko nie w domu. I dla nich to chyba było normalne. Nawet z tego co pamiętam, to się całkiem ucieszyli, że o, spoko, po tej administracji, jak chcesz jeszcze dodatkowo dalej hiszpański, to spoko. Zapytali mnie chyba tylko, czy będę miała dwa licencjaty, ale powiedziałam im, że nie, że nie ma potrzeby, po prostu pociągnę sobie jedno i drugie. Co z perspektywy czasu z jednej strony było całkiem niezłym posunięciem, a z drugiej naprawdę dokręciłam sobie śrubę na maksa, więc nie wiem, czy teraz bym to zrobiła. Szczerze mówiąc, czasami się nad tym zastanawiam i wydaje mi się, że osoby, które na przykład po roku, czy tam po pół roku nauki czegokolwiek zmieniły zdanie i poszły gdzie indziej, na inny kierunek, są dla mnie swego rodzaju guru, bo po prostu były w stanie powiedzieć nie, basta, nie robię, stop i zmieniam kierunek i na przykład miały powiedzmy pół roku laby, czy tam robiły coś, co chciały i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie ja tak niestety nie mam. I u mnie to wyglądało w ten sposób, że kiedy byłam na trzecim roku studiów administracji, to zdecydowałam, że będę studiować hiszpański i poszłam na uczelnię prywatną, na studia zaoczne. Jednak już po pierwszym zjeździe wiedziałam, że to nie będzie to i po prostu sobie zmieniłam zdanie. I stwierdziłam, że okej, jeszcze w tym roku nie, nauczę się na tyle, żeby zdać egzamin w nauczycielskim kolegium języków obcych i wtedy będę sobie dalej kontynuować. No i to by było na tyle. Tak to wyglądało u mnie. Z tym, że zaoczne studia, wiadomo, są płatne, więc moim rodzicom powiedziałam po prostu, że halo, od nowego roku szkolnego, czy tam akademickiego będę studiowała zaocznie też dodatkowo, ale się nie martwcie, ja to sobie ogarnę, bo sobie sama to opłacę i luz. Tak więc jak widzicie, w moim przypadku wyglądało to tak, że ja po prostu poinformowałam, że tak będzie i koniec. Kiedy już zdecydowałam się na filologię i administrację jednocześnie, powiedziałam im, że po prostu wydłuży mi się rok, że tak powiem, o rok wydłuży mi się moja edukacja, no i tyle. I to by było na tyle, jeśli chodzi o to, jak ja to powiedziałam. Powiedziałam wprost, że zależy mi na tym kierunku, że dokończę sobie tą administrację, bo chcę mieć też tytuł magistra od razu, skoro już to zaczęłam, to skończę, bo chcę mieć wykształcenie, że tak powiem, wyższe z tytułem magistra, a nie tylko licencjata. No i tyle. I tak naprawdę moi rodzice są bardzo, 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 bardzo wspierający. Zawsze mówili mi, że uczę się dla siebie, że to jest coś dla mnie i tak dalej. Jeśli dobrze pamiętam, to mama powiedziała, że o spoko, bo zawsze ci się przyda jakiś tam dodatkowy papier, nowe kwalifikacje, dodatkowo tam były dwa języki obce, plus jeszcze angielski, który już znałam i który miałam też na administracji, więc łącznie trzy języki obce. Czemu nie? Wiedzieli i tak, że dam sobie radę, ja tego jeszcze nie wiedziałam wtedy i wiedzieli, że jakby co, to będę wołać. I faktycznie czasami wołałam o pomoc w postaci na przykład wsparcia mentalnego, bo już miałam serdecznie dosyć, ale o tym chyba już mówiłam w tym filmiku o dwóch kierunkach, też tutaj link. Więc tyle. To tyle, jeśli chodzi o mnie. Jak widzicie, ja nie miałam dużego problemu z rodzicami, bo jakby byli wspierający i tyle. Ale wiem, że niektórzy z Was mają ten problem i stwierdziłam, że może podzielę się z Wami taką refleksją na ten temat, jak tych rodziców trochę podejść. Bo nie wydaje mi się, żeby rodzice mieli jakikolwiek, jakby to powiedzieć, muszę łagodniej, że tak powiem, rozważnie dobierać słowa. Nie wydaje mi się, żeby rodzice mieli jakiś interes w tym, żeby wam źle podpowiedzieć. Albo żeby zawalić was nauką na tyle, że nie wiem, nie będziecie mieli siły oddychać i po prostu przytłoczyć was ilością zajęć, czy wykładów, czy czegokolwiek innego. Wydaje mi się, że rodzicom się wydaje, widzicie, teraz będę dużo wydaje się używać. Po prostu mam takie wrażenie, że w głowach naszych rodziców jest takie podejście, że jeżeli ktoś jest na przykład architektem, albo prawnikiem, albo na przykład lekarzem, stomatologiem, to na bank będzie zarabiał dużo pieniędzy. I z tego miejsca mogę pozdrowić mojego stomatologa, bo na pewno dużo pieniędzy zarabia, ale nie o to chodzi, bo przecież nie w każdej dziedzinie możecie się czuć w 100%. Więc jeżeli wiecie, że na przykład już teraz wiecie, że rodzice chcą, żebyście poszli na medycynę, a wy na przykład, nie wiem, nie lubicie biologii, albo na myśl o krwi robi się wam słabo i nie macie ochoty grzebać w czymkolwiek, albo uczyć się na pamięć różnych rzeczy, bo tak naprawdę to nie możemy wrzucić wszystkiego do jednego wora, prawda? Bo medycyna to jedno, a dalej co wybierzecie, to jest inna kwestia, ale jeżeli już teraz czujesz, że medycyna to nie to, to po prostu powiedz to rodzicom szczerze, że to nie jest coś, co ty chcesz robić. Jeżeli nie chcesz zakopać się w prawie na przykład i kuć kodeksów, bo w wielu miejscach na początku kuje się kodeksy, przynajmniej na administracji na przykład. Jeśli chodzi o prawo, to podobno tam trzeba wiedzieć, gdzie znaleźć kodeks i co jest w kodeksie, ale nie jestem pewna, czy tam nie ma jakiejś pamięciówki. Wydaje mi się, że też jest i to całkiem sporo, jeśli chodzi o historię. Ja pamiętam, że na administracji miałam historię ustroju Polski, historię administracji i jeszcze jakąś dziwną historię, więc nawet na administracji było tego sporo. Więc jeżeli czujesz, że to nie jest to, no to też warto byłoby rodzicom to powiedzieć. Nie wiem, jakie też macie relacje z rodzicami. Są takie Rodziny, w których ta relacja jest normalna i nie ma żadnego problemu. Rodzice zrozumieją i powiedzą, o dobra, spoko, i tak cię będziemy wspierać. A są takie relacje, gdzie no ciężko jest powiedzieć, wy się boicie, a tak naprawdę nie ma czego, bo rodzice i tak będą po waszej stronie. Więc to też trzeba byłoby wybadać. Ale to, co ja mogłabym doradzić, to to, żeby powiedzieć po prostu wprost. Mamo, tato, chcę być filologiem, albo chcę studiować, nie wiem, fizykę kwantową, albo matematykę, albo no cokolwiek byście nie chcieli studiować, jakiejkolwiek wizji na siebie nie macie, wydaje mi się, że warto po prostu to rodzicom powiedzieć. Jeżeli na przykład nie chcecie studiować, chcecie sobie zrobić rok przerwy, to też warto byłoby rodzicom to powiedzieć. Ale tutaj bym planowała, chyba jakbym miała ja coś takiego zrobić, bo właściwie to żałuję, że tego nie zrobiłam, ale to już zupełnie inny temat. To ja chyba bym zaplanowała sobie jeszcze coś jeszcze, co bym jeszcze mogła zrobić w tym roku, oprócz wydawania pieniędzy. Żeby rodzice zobaczyli, że to nie jest tak, że będziecie mieli po prostu labę przez rok i będziecie na ich utrzymaniu i nie będziecie nic robić, tylko w jakimś celu to jest, że ten rok, który poświęcicie, no właśnie, na coś, to coś wam da. Także tutaj stawiałabym totalnie na taki otwarty dialog, jeżeli z waszymi rodzicami się da. Jeśli z waszymi rodzicami się tak nie da zrobić, to najlepiej byłoby zebrać sobie argumenty. Właśnie to, że się nie czujecie, sprawdzić może nawet, jakie są zarobki w zawodzie, w którym chcielibyście się kształcić. Albo, nie wiem, jaka jest ilość kandydatów na studia w danym kierunku, bo może się okazać, że na przykład na jakiś inny kierunek, który Was interesuje, też jest bardzo dużo chętnych i może to im trochę otworzy oczy. Tak naprawdę wszystko zależy od tego, jakich macie rodziców. Dobre przygotowanie nie jest złe, więc jeżeli znajdziecie jakieś argumenty i dowody dla swoich rodziców, to na pewno inaczej trochę na Was spojrzą niż na zasadzie nie, ja chcę robić to, bo tak. No bo dla mnie to jest normalne, że bo tak, ale dla nich niekoniecznie musi być. I pamiętajcie, że to jest wasze życie, wasza decyzja i wasze konsekwencje. I tak naprawdę, jeżeli ktoś by was zmusił do tego, to możecie też to delikatnie zasygnalizować, że na przykład jeżeli zostaniecie zmuszeni do tego, żeby studiować jakiś dziwny kierunek, no to niekoniecznie to wyjdzie tak, jakby się chciało, tak jakby oni chcieli. Tutaj mogę Wam powiedzieć taką historię o mojej podopiecznej sprzed iluś tam lat. Była to dziewczynka, która świetnie mówiła po angielsku, świetnie sobie radziła z testami i miała mieć egzamin wstępny. Robiła wszystkie testy ze mną poprawnie, a nawet bardzo dobrze. Na moje bez problemu by się dostała do tej szkoły, gdyby chciała. Tylko problem polegał na tym, że ona nie chciała.
I moim zdaniem, nie wiem, jak było właściwie, tak właściwie to nie wiem, jak to było naprawdę do końca, bo po prostu wyjechałam za granicę i już nam się kontakt urwał z rodzicami, ale ona mówiła mi przez cały ten czas, jak przygotowywałam ją do tych egzaminów, że ona wcale nie chce iść do tej szkoły, że ona chce zostać w tej szkole, gdzie jest, z koleżankami i tak dalej. I wydaje mi się, że dopięła swego. Po prostu oblała ten egzamin. Nie wiem, czy oddała pustą kartkę, czy się nie odezwała na ustnym, czy jak to wyglądało. Nie wiem. I w sumie chyba nawet nie chcę wiedzieć. To jest taki dowód dla Was, że jeżeli dziecko nie chce, to po prostu tego nie zrobi. A my, jak już jesteśmy dorośli, to mamy takie wrażenie, że musimy spełniać czyjeś oczekiwania. No i właściwie dlatego, że rodzice są jakby najważniejsi dla nas, no to mamy problem, żeby im to powiedzieć. I zaczyna się od studiów, tak? Albo od tego, że nie będziecie studiować, a potem będzie to kolejny jakiś problem, bo na przykład będziecie chcieli jechać za granicę albo do innego miasta, a rodzice nie będą chcieli, albo będziecie chcieli wziąć ślub, a rodzice nie będą chcieli, albo nie będziecie chcieli ślubu, a rodzice będą nalegać, albo będziecie chcieli mieć dziecko, albo nie będziecie chcieli mieć dziecka, a to właśnie rodzice będą uważali inaczej, to też będzie dla Was to problem i nie będziecie wiedzieli, jak to rozgryźć. Więc warto byłoby od takich mniejszych, bo studia nie są wcale małe, ale taki mniejszy problem, już zacząć od tego i po prostu z nimi szczerze porozmawiać, jeśli się da. Jeśli się nie da, to niestety drastyczna opcja jest taka, że postawicie na swoim, ale ten kontakt się urwie i na przykład będziecie na swoim własnym utrzymaniu i tylko będziecie mogli liczyć na siebie. To też weźcie pod uwagę, tak też może być. I dlatego właśnie powiedziałam, że to jest wasza decyzja i wasze konsekwencje. No i tyle, bo tak powiało grozą w ogóle, nie? Ale wydaje mi się, że warto byłoby takie granice postawić, bo ja czasami miałam taki problem, to znaczy nie z rodzicami, bo raczej z innymi osobami dorosłymi i miałam wrażenie, że wciąż ktoś coś ode mnie chce, żebym ja coś robiła tak, jak ten ktoś chce, a ja po prostu nie potrafiłam powiedzieć stop, tu jest moje, tam jest twoje i się w ogóle tutaj nie wciskaj, tak? Tutaj nie wchodź, to jest moje pole i pa, ja tutaj sobie uprawiam ogródek, a ty tam sobie rób co chcesz, ja tutaj będę sobie marchewki robić, a jak ty chcesz rurę, to sobie rób róże. Więc od tego chyba byłoby trzeba zacząć. Jeśli już się w tym momencie pojawia problem przy studiach, to to jest dobry moment, żeby porozmawiać. I tyle. Bo tak strasznie, strasznie poważnie dzisiaj. Dajcie znać w ogóle, jak tam ten wasz 2021 rok, jak się zaczął, jakie macie plany, co i jak. I mam nadzieję, że Wam chociaż troszkę pomogłam. Dzięki bardzo, zostawcie łapkę w górę albo w dół, czy Wam się podobało, czy nie. I zasubskrybujcie koniecznie, kliknijcie w dzwoneczek. Widzicie, nawet nie umiem powiedzieć dzwoneczek z wrażenia. Bo jakoś tak, nie wiem, dziwnie się czuję, kiedy Wam mówię, że macie to klikać, ale kliknijcie, będzie mi miło. Dzięki bardzo i do następnego, hej!